Szanowni Państwo, proszę zająć miejsca. Zgodnie z wcześniejszą zapowiedzią, przed sesją dzisiaj bardzo miła uroczystość. Wręczenie wyróżnień i nagród za wieńce dożynkowe. Zapraszam tutaj panią dyrektor Aldonę Słupską-Czerniak i proszę o głos.
Dzień dobry raz jeszcze wszystkich Państwa serdecznie witam. Jako organizator dożynek gminnych wraz z panem wójtem, z Urzędem Gminy chcielibyśmy bardzo serdecznie podziękować i pogratulować wszystkim sołectwom, które brały udział w konkursie. W konkursie nietypowym, bowiem, jak Państwo wiecie, dożynki zostały odwołane z powodu, jak każdemu jest na pewno znany, z tragedii, jaka tutaj się zdarzyła na naszym terenie i nie tylko. Dlatego też organizatorzy postanowili dożynki odwołać, ale waszą pracę, pracę wszystkich osób, które brały udział w przygotowaniu tych wieńców, chcieliśmy nagrodzić. Dlatego też do, z kamerą trafiliśmy do wszystkich, którzy ten wieńce przygotowali. Bardzo bym prosiła Państwa o chwilę uwagi i obejrzenie materiału filmowego, który przygotowaliśmy specjalnie dla Państwa oraz dla wszystkich mieszkańców gminy, powiatu, aby mogli zobaczyć, jak piękne dzieła powstały, a było ich aż dziewięć. Serdecznie zapraszam do obejrzenia filmu.
Dużo dziewięć. Nas jako organizatorów zawsze cieszy, że podejmujecie Państwo to wezwanie, wyzwanie i przygotowujecie te piękne wieńce, które niezmiennie są cudowne i zawierają przede wszystkim przepiękne materiały tutaj z naszych pól, łąk, kwiaty, zboża przede wszystkim, wszystkie owoce, kwiaty żywe, kwiaty suszone. Dziękuję Wam raz jeszcze, a pana wójta poproszę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, drodzy radni, sołtysi, zaproszeni goście. Cóż mogę powiedzieć, nie tak miały wyglądać te dożynki. Przygotowywaliśmy się w tym roku naprawdę do wyjątkowego wydarzenia i, i takie ekstraordynaryjne wydarzenie miało miejsce. Walczyliśmy razem z panią dyrektor w zasadzie do samego końca o te dożynki, decydując się najpierw o przesunięcie terminu, ale patrząc na e, skalę tragedii, która miała miejsce w naszej gminie, ostatecznie zdecydowaliśmy się odwołać te dożynki, bo to nie jest ani czas, ani miejsce, żeby świętować, żeby się bawić w momencie, kiedy wiele osób przeżywa tragedię. Zresztą nie jest to łatwy rok dla rolnictwa, tym bardziej nie jest to, myślę, czas na świętowanie, bo jak Państwo wiecie, ten rok w rolnictwie zaczął się od, od ataku mrozu, od, później od suszy, a teraz od zniszczeń. Kilka razy powoływana w gminie Gminna Komisja do Spraw Szacowania Strat po raz kolejny będzie pracowała w terenie i szacowała te straty. Dlatego mój apel do Państwa za pośrednictwem również mediów, żeby wspierać naszych rolników. Te wsparcie, które będzie wpływało z rządu, samorządu, one będzie się swoimi torami odbywało, administracyjnymi. Ja mam taki apel do mieszkańców, żeby wspierać swoich rolników tak, jak potrafimy, żeby kupować u nich produkty, żeby pomagać swoim rolnikom wtedy, kiedy potrzebują tej pomocy, nie tylko tym zrzeszonym na platformie z ziemi kropka p l, ale wszystkim, bo oni tej pomocy teraz potrzebują. Nie mamy szczęścia w ostatnich kilku latach do, do dożynek, bo, bo przypominacie sobie Państwo, w okresie pandemii odbywaliśmy i wirtualne dożynki. Teraz w ten sposób oglądamy wieńce i aż naprawdę żal, że nie możemy ich pokazać wszystkim mieszkańcom gminy, wszystkim ludziom, którzy zawsze do nas do, na dożynki przyjeżdżali, do Krzeszowa czy to do Pisarzowic, bo zawsze staraliśmy się tą tradycję ludową e, pokazywać. No dzisiaj taki sposób trochę hybrydowy możemy te przepiękne wieńce oglądać.
I za to, że sołectwa koła gospodyń wiejskich podjęły ten trud i wykonały, przygotowały się, mimo że bez tego ostatecznego efektu, e, bardzo dziękuję za przygotowanie tych wieńców wszystkim osobom, które pracowały wiele, wiele tygodni, a może nawet i miesięcy, bo wiem, że niektórzy pracują od kilku miesięcy, za to, że dbają o tradycję, że zrzeszają się w grupy, bo ten wieniec nie jest przygotowany przecież pracą jednej pary rąk. Za to wszystko Wam serdecznie dziękuję. Postanowiliśmy z panią dyrektor, że w tym roku konkurs będzie miał zupełnie inną odsłonę. Nie będziemy wyłaniać zwycięzców. W tym roku wszystkie wieńce zostają wyróżnione najwyższym, na najwyższych laurach, tak, na najwyższym poziomie. Wszystkie otrzymują równą nagrodę finansową. Cały budżet został równo podzielony. Za chwilkę wręczymy z panią dyrektor te nagrody. Ja natomiast na koniec chciałbym serdecznie zaprosić czy państwa, mieszkańców na mszę, mszę w intencji rolników z gminy Kamienna Góra. Ta msza odbędzie się dwudziestego ósmego, czyli w tą sobotę, w Bazylice Mniejszej w Krzeszowie o godzinie czternastej. Serdecznie zapraszam. A teraz poproszę panią Aldonę, żeby wyczytywała poszczególne sołectwa, przedstawicieli tych sołectw i organizacji. Bardzo prosimy o występ- występowanie tu na środek.
Zapraszam serdecznie sołectwo Czadrów i panią sołtys Elżbietę Dźwigałę. Serdecznie zapraszam. W zastępstwie siostra pani Elżbiety serdecznie zapraszam, ale miała też bardzo duży udział w przygotowaniu wieńca. Członek Rady Sołeckiej, pan wójt mi podpowiedział, więc serdecznie gratulujemy i dziękujemy. Prosiłabym o pozostanie, zrobimy potem wspólne zdjęcie, więc proszę tu z boku pozostać. Zapraszam przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich, panią Jadwigę Zbożeń. Jeżeli nie ma, to zapraszam pana sołtysa Andrzeja Zbyszowskiego, który może odebrać nagrodę, albo pani Zbyszowska, tak? Serdecznie zapraszam i gratuluję. Kolejne wyróżnienie trafia do sołectwa Jawiszów. Zapraszam pana sołtysa Władysława Radwańskiego. Kolejne wyróżnienie trafia do sołectwa Krzeszów i zapraszam pana sołtysa Kazimierza Ogorzałka.
Zapraszam na po kolejne wyróżnienie sołectwo Ogorzelec i pan sołtys Mariusz Kic. Czy jest pan Mariusz? Nie, no to zapraszam panią radną Natalię Czernecką o odebranie nagrody. Kolejne wyróżnienie do, trafia do sołectwa Olszyny i zapraszam panią Jagodę Rosiek, która w tym roku była również starostą dożynek wraz z mężem. Może to powtórzymy w takim razie na następnych dożynkach w Krzeszowie <laughs> albo w Pisarzowicach. Zapraszam serdecznie sołectwo Pisarzowice, pan sołtys Jan Łebski. Kolejne wyróżnienie dla sołectwa Przedwojów i zapraszam pana sołtysa Adama Gronia. I dziewiąte wyróżnienie dla sołectwa Ptaszków. Zapraszam pana sołtysa Janusza Kalicińskiego. Jeszcze raz, proszę państwa, wielkie brawa dla wszystkich sołectw, wszystkich, którzy przygotowali. Ja bardzo proszę o przekazanie podziękowań dla wszystkich, którzy pracowali przy tych wieńcach. I serdecznie państwa zapraszam, bo tak jak pan wójt wspomniał, msza będzie w sobotę o godzinie czternastej. Niektórzy z państwa wiem, że zdecydowali się przywieźć wieńce dożynkowe do kościoła, dlatego też jeżeli ktoś z państwa chce te wieńce na żywo zobaczyć, będzie taka możliwość. Zapraszamy serdecznie. Jeszcze raz serdeczne gratulacje.
Jeszcze tylko chciałem dodać informację, bo tradycyjnie sołectwo Przedwojów bierze udział w konkursie na najpiękniejszy wieniec województwa dolnośląskiego. Również sołectwo Przedwojów w tym roku reprezentowało gminę i powiat na tych, na tych dożynkach wojewódzkich, które odbyły się w gminie Wińsko i zajęło bardzo wysoką czwartą lokatę. Serdecznie gratuluję.
Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, dziesięć minut przerwy i będziemy zaczynać sesję.